To jest za wyspa? Tam jest jakiś port. Jak najszybciej trzeba tam dotrzeć. Czy tam są jakieś łódki? O co chodzi z tą wyspą? Ja wypłynąłem z elektronicznej wyspy, a ja tam widzę jakieś budowle. Czy tam jest zniszczone domki są? Pana tu noc całą już nie wytrzymuję. Już tak blisko, a tak daleko. Jest jakaś jedna łódź jeszcze tutaj. I dwie, ale jedna taka sama. Zacumowane, zacumowane. Gdzie my jesteśmy? Tu jakaś zbroja. Widać, że opuszczona wioska. Biorę tą zbroję. Skąd tu się pojawiło to? Dobra. Nieważne. Czy w tych domkach coś jest? Nie, nie ma. Idziemy stąd. Jezus. A może tu zostaniemy? Nie, bo tu jest nawiedzone coś. Uuu, jakiś samochodzik. Trzeba zrobić tak i tak. Czemu to mi się kopiuje? Nie wiem, to ja nie wiem. To jest jakiś inny świat. Cztery osoby aż tu można mieć. Lecimy stąd szybko, jak najdalej. Też elektronika jest, ale mała. Jezusie.
Z tego się nie da wyjechać. Musimy tu zostać. To oddzielimy chociażby wioskę. Kim i wszystkim. To lecimy. Skończona baza. I tutaj jestem. I ja. Jestem w różnych po prostu, bo to uniwersum.